Ja jestem ubrana już.
Ale tata nie.
Tata? No zaraz będzie. Jak wychodzę, kochani, nie wiem, czy wy też tak macie. Ja muszę mieć po prostu trochę w miarę porządek, a nie wracasz i zaczynasz sprzątać. No i ruszamy teraz. No, zobaczymy, co nam tam czeka i dowiecie, gdzie jedziemy. Marzyłam o ten podróż. Do you remember?
O! Ej.
Tylko guma jest od Mikołaja, cześć.
Dobra, chodź.
Wow, widziałaś to? Jest.
No, tutaj jest otwarte, przyszliśmy tu zjeść. No i oczywiście ja. Tą czapkę wyglądam jakby... Nie, no fajnie. Idziemy, chodźmy. Otwarte. O, zobacz, co tu jest.
No widziała.
Widziałaś?
No tam jest zamknięte.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gdzie? Nie tu. A tutaj. Czekam, szybko. Dawaj, dawaj, jedziemy. Brawo!
Dawaj. Co teraz? Musisz tutaj. O tu. Nie daj.
Mam to pudełko. Ja mam tego.
Jabłko.
Super.
Jabłko.
To chyba Lara.
Nie.
Nie. Bo wybierała wujeczkę.
Tak.
A Salison ma też dwójeczka, czy nie?
Ale to jest czwórka.
Oh, thank you, baby. To jest czwórka?
<gasps> Chyba mogę.
To mogę
Ruszamy się.
Papier.
Tu wszystko mam.
A moja to zielone.
No, dziura. It will be nice when it is in summer.
Yeah, full of greens.
Very, very green, yeah.
Orange.
No.
Yeah, orange.
Even in winter when it will be snow.
Yeah.
Orange. Długo czekamy.
Yeah.
Długo jedziemy. Woda, widziałaś, Lulu?
Co?
Woda widziałaś?
Woda.
Somebody snoring.
Wake up, Lala.
No jak tutaj jak jest śnieg, no to naprawdę będzie ładnie.
Oh.
Wake up, Lala. Wake up.
What a view. Tu jeszcze zatrzymał się jeszcze? Co?
That's a hotel.
No. Do wynajęcia. A mi za minutę pokazuje, będziemy? Nie idziemy do tego zwycięstwa, my do Ignacego.
A jak pokazuje taki nad morze i nasz hotel?
Ile? Chyba nie, nie. Mi się wydaje, że nie. Można nawet spacerkiem chyba.
Tu?
No, te budynki. Ale jedź dalej do tego recepcji. Zaraz zobaczę na telefonie, jak ten pan tłumaczył.
Recepcji? Gdzie jest recepcja? To tutaj nie ma gdzie parkować.
Darek, otwórz.
A to daj sobie znać, że chce mechanika.
Ale już jesteśmy na miejscu.
Dlaczego zostawisz swój auto dla basenu?
Bo nie idziemy na
A dlaczego tam się zielone był, tam nie ciska się tam?
O, masz tutaj kebaba, czy co? O, to może jesteśmy w centrum od razu, nie wiem gdzie.
Centrum jesteś.
Tak? O, popatrz, no w centrum.
Ale ja jestem obok.
Viva la moda. Ty, gdzie biegasz tu?
Viva la vida.
Viva.
So this I forgot the
Daddy,
<laughs>
name of this.
No, zabieramy później.
To jak górka,
Ding dong.
No, w sumie fajnie okolica tutaj mi wybrałam, nie? Fajnie, knajpę od razu masz.
Ding dong.
O, popatrz, tam jest w parkingu, ale może nie być. Tu też można zaparkować, nie? No, a nie możesz.
Nie wiem. Tu, nie?
Tutaj zobacz recepcję. Nie wiem, czy tu mi pokazywał, nie. Chodźmy.
Lala piesek.
Lara, ruchy. A tu co jest?
Lala piesek.
Recepcja, nie?
Gdzie?
A, tu parkingu.
Na parkingu.
To gdzie mieliśmy wejść?
Lala piesek.
Nie, może tam, gdzie auto jest.
Może tą stronę. Dobra, tędy chodźmy. Baby.
Która strona?
Przepraszam, gdzie jest wejście tam?
Ma TikToka?
<laughs>
Właśnie to jest to, że
Z czego się śmieje?
TikToka.
A tutaj chyba wejście.
Ja siadłam na górze,
Tutaj, mamo.
Nie, tam jest kod. Tutaj jest wejście.
a walizka gdzie jest?
Jest kot?
Nie, tu jest normalnie.
B1.
No widzisz, połączone jest.
Tam się idzie.
O, zobacz.
No, ale jest zimno, to nie będziecie bawić. O, popatrzcie tutaj.
Ula!
Ale tam nie będziecie pływać, bo zimno.
No tam jest zimno. Nie można.
Ja tutaj.
Tam nie
Nie można.
jest tam woda, tam żaba.
No, ale tam jest zimno, nie możemy.
Musimy
Ale ja lubię zimno.
No, co, morsować chcesz? <laughs>
coś tam widzę.
You open here? No, sal zabaw. A, recepcja, okej. Okej.
Co to pachnie?
Basen! My przyszliśmy na basen? No, basen przyszliśmy.
To dlaczego idę?
To je dalej, a tu jest A, tam było B.
No.
A4.
Patrzę tam woda.
A może piętro 0? Ale my nie jesteśmy na tym budynku. My nie.
Daddy, ty idź po walizkę,
Jesteśmy.
Nie, Lara, my nie na tym budynku.
a ja idę tu.
My szukamy. Aha, może wejście było tutaj. You remember? Like I said, I didn't see this stuff. Like here is a wejście, nie? You see?
Zaraz zobaczymy.
Poczekaj, mamo!
Tam pisze. Czekamy.
Tu.
O, pięknie.
Daddy, ja też zapomniałam
Jest.
A2.
ten walizka.
Garaż i parter. Baby, why are we going outside?
See, maybe here, yeah.
It was here, yeah?
Walizka.
O, jest coś tutaj jest.
Aha. Dzień dobry.
Ja?
A1. Teraz
Nie, no dobrze szliśmy, tylko trzeba było winda do góry.
Jesteśmy już tam, a ty mówisz nie, dalej.
Mamo, drugi piętro.
Chodź.
Nie, because there start B0.
It's B, you have B0, you can go up.
Baby, why you didn't think earlier? And now you know more, better. Eh?
Basen nie jest tam.
Tam jest basen, chcesz zobaczyć? Zobaczyć?
Nie możemy, bo nie.
Możemy na basen.
To możemy dzisiaj.
No oczywiście możemy.
Nie jest dzisiaj.
No dzisiaj już za późno nad morze, żeby jechać.
No.
Ale woda nie jest.
Ładnie tu, popatrzcie.
Ale byliśmy tu?
Nie byliśmy nigdzie w Międzyzdrojach.
Nie, mówię tu.
A <laughs> to inną stronę poszliśmy.
O, basen.
Nie, tu też nie byliśmy.
No.
Ale
A6
Kiedyś tu byliśmy, jak
piętro 0.
my po prawej idziemy. Do prawej.
Bo byliśmy już.
A10.
Chodźcie, chodźcie, dziewczynki.
A tu jest teraz A10.
Nie, nie o to chodzi. Weszliśmy do budynku A.
Musimy iść po kąpiel.
Later we make picture here.
Szczęśliwe.
Idziemy po kąpiel.
Dlaczego jedziemy do domu?
Tędy?
Tak.
Idziemy po kąpiel jeszcze. No, to tam
Tak.
Tu, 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 tu.
Mama.
Klara.
Idziemy, kochani. Pierwszy raz jesteśmy w Międzyzdroja i zobaczymy, co tutaj można zobaczyć. Co mówisz?
Jakie ile wody?
Nic nie mówiłem.
Idę kąpiel.
Kąpiel? Spokojnie, zjemy.
2, 0, 6, 2, 0, 7.
Jesteśmy? Tak. Dobra, podaję ci kod, żeby otworzyć.
Wow, dlaczego nie tak?
Wow.
Mamo już?
O.
Wow.
Wow.
Tu jest kuchnia.
No oczywiście.
Wow.
A tu jest salon i mamy telewizor.
Uuu,
A tu jest pokój.
balkonu.
Gdzie?
Uuu.
Mama, tu jest pokój.
No. Można nawet palić, popatrz.
Hmm?
Można nawet palić tutaj.
Mama, są dwie balkony.
Ale
Widzę ashtray down
Mamo.
No.
there. Nie no, fajnie.
Mamo, są dwa balkony.
Dobra.
wow, ale tam na górze.
Bo jest tutaj i pokoju jeszcze.
Mhm.
Wraca się tu, Nunu.
No a ja idę zobaczyć balkonie. Pokoju balkon. Ładny.
No.
I tu jeszcze jest balkon.
Tu też jest balkon, też można pamiętać.
Well, toaleta.
Mama, tu jest balkon.
No, prysznic.
Tak, chodź. Do pokoju można też spać. I lampa włączyć.
Jesteś.
Łóżka jest. Dobra, wystarczająco.
Widzisz?
A gdzie będziemy spali? Oj, przepraszam.
Gdzie dzieci będą spały?
Uuu, prysznic.
Tam.
Baby.
A tam
Ja, Warszawa.
O.
Mamo, ja będę spała tutaj.
<laughs>
No, zapali. Zapal światło. No, tata Warszawa.
A tu jest szafa?
No.
O, I thought it's big. It's just
No.
Mamo, szafa.
polskie development.
O, a to jest tu.
<laughs>
What is this?
Mamo, tu jest szafa.
A tam jest coś.
Dobrze.
Lara, zamknij szafa.
To co, tata, idziesz po samochodzie? A nie pytaliśmy, jak to będzie.
Co?
Nie pytaliśmy, jak to jest z płatnością za parkingu.
A tam wacio.
Chcesz tu parkować, czy nie?
Tam wacio jest.
Ja, my tutaj trzeba parkować, nie wiem.
Nie, myślę, tam będzie.
Nie, tam jest okej.
No i myślę, you pay only during the day, yeah? At night you don't pay.
Nie wiem właśnie.
Do 17. No czemu mają mieć?
Aha.
Czy do której?
Nie wiem.
Czekamy na obiadek.
Tak.
Państwo tu grają.
Tak.
No, no. A ci to pasuje?
Tak.
Wow. Czekaj, czekaj, mama musi tak zrobić, żebyś nie przesunęło ci. Teraz musisz od nowa, widzisz? Bo tutaj jest coś. Musisz to wszystko na środku.
A ja już mam prawie...
Lara, musisz szybko, szybko,
A?
Tu
No.
szybko.
też jest coś.
Musisz szybko.
No też jest coś, widzisz?
To nie jest na czas.
Ja coś.
Jak nie jest na czas?
No nikt nie mówi, że to jest na czas.
Jest.
Wow, piękne. No, znalazłaś? Sama ci tata pomógł ci.
Nie, ja nie pomagałem. Nie.
Sama robił?
No.
Wow, znalazłaś, piękna. Lara, pokaż. Wow, ale piękne. A tu? I tu?
Zaraz zrobię.
A gdzie jest ten?
Aha. Co? No szukaj, szukaj. Piękna.
La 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 la.
Smacznego.
Pomidorka, pomidor. Lubię
Teraz ruszamy się na basen.
To Sali ubieraj spodnie albo
Tak!
No, ruszamy się na basen i później odpoczniemy, a jutro idziemy odwiedzać.
sweter. Mama, to nie może być co?
Co?
Ale Sali musi ubierać spodnie albo sweter.
Sweter ubierze. Daleko nie mamy do basenu. No, dobra, ruszamy się. Nunu, umiesz otworzyć?
Ja umiem, łatwizna.
Tak, to dawaj.
Ja też.
Daj, Sali, daj mi to. Trzeba.
Ja? Sali.
I will leave my phone, yeah?
To, otwarte?
Ja, can leave.
Proszę bardzo.
I wish you a Merry Christmas.
Otwierałam.
Dobra. Ale chłodno, tutaj zimno.
Nie ciepło.
Ale tu jest ciemno.
No.
Ale się boję.
Ale mi zimno.
Dlaczego nie ubierasz sweter?
Gdzie to jest?
Tam dalej.
Tam!
No mówiłam, nie spodnie musimy.
No.
Chodź.
<laughs>
No.
Miałaś rację jak mama. Ale zimno. Jest godzina 17, idziemy tutaj na basen. Na dworze. Też nie chcecie morsować? Chodźcie morsować. Można morsować na dworze. Do wody zimnej można kąpać.
Nie,
Tak. No nie. Lepiej, co? Cieplutko.
Ale jesteśmy na czterech.
Ale tak ładna ta woda.
No dobrze, idziemy.
Tutaj jest.
No.
Nie, zaczekaj, mama chodź.
O, I like it that. Dobra, idziemy. Mama zamyka tutaj i rusza się.
Idziemy?
Idziemy, tak. Ale tą stronę chyba.
Nie tą!
Idziemy. Tutaj wejście.
Tata jest goły.
Nie tamtą stronę, to chodźmy. Mamo, chodźmy.
Tata nie jest goły.
Mamo, tutaj.
No idźcie dalej.
Tam jest.
Tu jest łazienka.
Dobra. No i jedziemy. Moczyć się. Dobra, idź.
Boję się.
Fajnie. Masz spokój. Mamy basen i zaraz idziemy na saunę. A co Lara się boi?
No, no, a gdzie ty idziesz? She will jump. Mówiłam ci, ona wariuje. Mówiłam ci, ona wariuje.
Charlie.
Teraz zostawię cię z tatą, bo ja chyba nie dam rady. No nie, ta jest niedobra. No, nie. Uważaj! Idziesz do taty? No, trzymaj nogi tak. Wow, tylko naprawdę, naprawdę.
Hey, she will leave me. This your phone. Hey, hey, hey. Lara. <laughs> O!
Dasz radę iść do taty? Champion! Mam zamiar iść na saunie, później iść morsować. Będziesz uważać? Jak widać, jest basen na dworze, trzeba iść trochę na saunie. O, zaraz idziemy tam.
Go! Czekaj, czekaj tutaj, okej? Lara, zamknij drzwi.
Idźcie do środka, zamknijcie drzwi. O mój Boże, ale fajnie.
O.
No, okej. Baby, chodź tu w środku, zimno.
No ty uciekaj, mi jeszcze trzymam. Kochani, nie wierzę, morsowałam. Tak, fakt, że po saunie, ale morsowałam. I tu ja jestem. Idę jeszcze raz morsować w zimnej wodzie. Ale fajnie, serio. No jest zimne, ale jak siedzisz w basenie, w sensie w saunie, to możesz na spokojnie, naprawdę. O mój Boże. Fajnie. Fajnie, naprawdę. Już po basenie wychodzimy. No bo ja długo nie siedziałam w wodzie. Dobra, dzieci, idźcie spać. No, no, do łóżka spać.
O 10 godzina,
No, jutro jedziemy na wycieczkę.
Dasz mi kebaba?
Kebaba?
Albo zapiekanki.
Ryba. Dobra, jutro pogadamy o jedzeniu, a teraz idziemy spać.
O jedzeniu, będę wszystko jadła.
Dobranoc. A ty gdzie? No, połóż się już. No, no, Lara. Dobra. Dobranoc.